Co się stało?
Konkurs picia właśnie się zakończył.
Oj, i, czego ci potrzeba, właśnie na ciebie czekałem. <laughs> Czekała też moja fujara, aż mi scykasz. Co? Ale czekaj, ja przyszedłem zobaczyć, co się dzieje z tym konkursem picia. No tak, picia, no mówiłem, jak ci wsadzę kutasa, <laughs> to będziesz musiał wypić wszystko, całą zawartość. E, dobrze, powiedz mi, czy jest tutaj spotkanie braci pierścienia? No oczywiście, bracie pierścienia, oczywiście. Tutaj wszędzie wszyscy wkładają sobie w pierścienie. Ha, ja, nie ma za co, że ci to powiedziałem. Chodź się jebać. Co? Nie wiem, dlaczego tak powiedziałeś. Chyba stąd wypierdalam. No to wypierdalaj mnie w dupę.
Kto wygrał?
Tym razem zwyciężył Randolph. Rukar chyba miał zły dzień.
Tym razem zwyciężył Randolph. Rukar chyba go ruchał.
Mam nadzieję, że to już ostatni raz.
Ostatni raz go ruchał. Mowka, dziękuję, już patrzę.
Chwila!
Chwila, chwila, moje pieniądze.
Mamy kaca?
Nie, w końcu się udało. Wygląda na to, że Rukar długo jeszcze będzie.
Ruchał. Coś dostałem w ogóle od niego?
Chwila! Mamy kaca?
Nie, wy...
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Chyba no. Przeliczyłeś nieco swoje siły.
Bierz swoje pieniądze i...
Wypierdalaj!